Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś wiadomość od tej osoby. Zakładam czarodziejskie okulary obiektywizmu. Wy oczywiście pomyślcie, od kogo chcielibyście dostać wiadomość. Jesteście bardzo ciekawi, co ma na myśli, ale jeszcze nie sprecyzował, sprecyzowała. I zaczynamy. Oczyszczamy karty. Bardzo dziękuję wszystkim osobom za obecność. Zachęcam do subskrybowania, zachęcam do lajkowania, no i zachęcam do wspierania kanału. Będzie mi bardzo miło i będzie to również z korzyścią dla naszych zasobów w postaci różnych talii kart. No dobrze. Mam nadzieję, że już pomyśleliście i w takim razie zaczynamy. No, te karty też odłożę. Może jeszcze raz je przetasuję, te. Zobaczymy. Dobra, chyba są do góry nogami. O, tak. Hmm. Połączcie się z energią tej osoby. Pomyślcie sobie. Oczywiście yy, spróbujcie jakby nawiązać kontakt. Nie mówię o wysysaniu energetycznym, <laughs> tylko mówię o takim próbie przybliżenia się emocjonalnego czy y, obszarem energii serca do tej osoby. No, dobra. Przekładamy i zobaczmy. Energia ogólna tej wiadomości. Energia ogólna to dwa miecze. Dwa miecze to jest taka potrzeba dyplomacji powodowana tym, że mamy dwie drogi do wyboru i nie wiemy, która. Możemy w ogóle próbować odrzucić temat podejmowania decyzji. Jest to taka karta również, która może powiedzieć: dajcie mi święty spokój, ja nie widzę teraz jeszcze rozwiązania i w związku z tym czekam. I proszę mi tutaj nie zawracać głowy. Nie jestem pewna, nie wiem co i jak, czy pewny. W związku z czym, jeżeli będziecie mnie zmuszać, będę musiał, musiała no, podejmować decyzję po omacku. No więc re-, reasumując, jest to karta, która mówi: nie spiesz się, jeżeli nie jesteś pewien, nie jesteś pewna. No i e, jaka jest w takim razie wiadomość?
Witaj, kochanie. Jesteś jak zwykle przecudna. Jesteś pełna uroku, jesteś pełna wspaniałych emocji. Jak patrzę na ciebie, to mam wrażenie, że widzę twoje wewnętrzne kolory i widzę to wszystko, co niesie za sobą twoja osobowość i twoje połączenie z, z wszelkimi energiami na tej ziemi i w tym wszechświecie. I z całą pewnością mi się to udziela. <laughs> I w związku z tym jestem również pełen wspaniałej energii, wspaniałych odczuć, uczuć w stosunku do zarówno do ciebie, jak i do siebie, jak i do życia. Jestem, czuję, że no naprawdę otworzyłem się na światło, otworzyłem się na życie i chce mi się żyć. I dlatego podjąłem decyzję o tym, żeby już nie patrzeć za siebie, żeby już nie decydować się na jakiekolwiek próby powrotu do sytuacji, które były, dlatego że ja tutaj mam Ciebie i te rzeczy, które się w przeszłości wydarzyły, również między nami, nie muszą już w żaden sposób na nas oddziaływać, nie muszą w żaden sposób być mm, powodem jakichkolwiek smutków czy jakichkolwiek spadków energetycznych między nami. I pędzę do Ciebie w jak najbardziej romantyczny sposób z listem miłosnym. Czuję się po prostu jak książę na białym koniu i chciałbym, żebyś również mnie w ten sposób postrzegała. Nawet moje buty mają skrzydła. <laughs> Także wiem, będę trochę uwodzicielski, będę trochę, wiesz, starał się być jak najbardziej męski i y, będę się starał spełnić twoje wszystkie marzenia, no ale przecież ty na to zasługujesz. No naprawdę nie jestem w stanie myśleć o tym w inny sposób. <laughs> No i w związku z tym jestem przekonany, że połączymy te nasze dwie energie w jeden wspaniały, energetyczny wir, który będzie nam służył i będzie nas wspierał, a my właśnie też będziemy wspierać tę energię przez wiele, wiele lat. I już nie będziemy się zastanawiać nad wyborami, wszystko nas już wzmocni i nie będziemy mieć żadnych wątpliwości. <laughs> No, no taka jest wiadomość, no co ja poradzę. <laughs> Dobrze, no to w takim razie Zobaczmy, o co tak naprawdę chodzi z tą energią ogólną. Może to jakieś okoliczności zewnętrzne, nawet, ja wiem, polityczne. Hmm. As kielichów. No proszę. No być może to jest wątpliwość taka wynikająca z tego, że siła tego, co jest między wami, pojawiła się szybko i z bardzo dużą mocą i dlatego nastąpiło takie zawahanie. No przecież to niemożliwe, żeby w moim życiu coś podobnego się mogło zdarzyć. Przecież takie rzeczy zdarzają się tylko w bajkach. No, nie zdarzają się tylko w bajkach. <laughs> Czerw z kielicha początku wspaniałej radości, wspaniałej miłości, nowego uczucia, nowych pomysłów, wrażliwości na, na sztukę, wrażliwości na otoczenie i kontaktu ze swoimi emocjami, ze swoją energią wewnętrzną, jak i no, po prostu możecie jak najbardziej wspierać się w tym, ażeby te wasze energie was budowały. No, no to taka jest wiadomość, a jaka jest rada? Zobaczmy, jaka jest rada. Kochani, zobaczmy. <laughs> No proszę, wyobraź sobie, zobacz, tutaj skarby nad tobą wirują. Ty sobie wyobrażasz, ja myślę, że ty tutaj to malujesz swoją mapę marzeń. Jak tylko ją sobie wyobrazisz, to zaczynasz ją wprowadzać w życie. Więc jeżeli sobie to wyobrazisz, to to będzie. I tak będzie. Możesz nawet latać na miotle, <laughs> jak sobie zechcesz. I tego Ci serdecznie życzę. <laughs> No, a co na to nasz ciasteczkowy sklepik? Ja wiem, że on potrafi, on potrafi szpilę <laughs> wsadzić. <laughs> Ale uwierz w swoje talenty. Tym razem nasz ciasteczkowy sklepik jest jakiś <laughs> chyba zmiękł w obliczu tej wiadomości i powiedział: dajże spokój. O właśnie, tu położymy. Dajże spokój z tymi wątpliwościami. Idź w to, jest wszystko dobrze i nie musisz się wahać. Uwierz też w swoje talenty, a te talenty pozwolą ci wymarzyć i zrealizować swoje marzenia. No dobra, a w takim razie zobaczmy, co na to wspierający nas wszechświat. Ja to myślę, że wspierający nas wszechświat tutaj. Dobra. Zawsze ufam w kierunek wszechświata i wiem, że jestem prowadzony. Jednym słowem, zawsze ufam w kierunek wskazywany przez wszechświat, <laughs> wskazywany przez wszechświat <laughs> i, i wiem, że jestem prowadzony. No, także Tego się trzymamy. Te przerwy takie drobne w, w tym, co mówię, służą również mi w uświadamianiu sobie tych sentencji, takim przyjmowaniu do swojego serca. No bo to dla mnie również jest taki przekaz, który jest bardzo przyjemny, więc nawet jak powtarzam te zdania, to również są w tym celu, żeby przekazać go Wam, ale również sobie. Zawsze ufam w kierunek wskazywany przez Wszechświat i wiem, że jestem prowadzona. No a w takim razie, co nam podpowie przewodnik duchowy? Który przewodnik duchowy dzisiaj? O, dzisiaj nam się tutaj zapowie. No, cesarz, król. Weź, przejmij władzę z autorytetem. No, masz autorytet, masz wiedzę, masz siłę wewnętrzną i przejmij, weź to w swoje ręce. Jednym słowem, weź życie w swoje ręce i użyj swojego autorytetu. Masz ten autorytet. Jeżeli jesteś na naszym kanale, to z pewnością masz autorytet wśród ludzi i masz coś, czym możesz ich wzmocnić i na pewno możesz również korzystać z ich obecności. A w takim razie zobaczmy, jak w tym wszystkim, mimo wszystko, tak, mimo tego, że wszystko jest tak właściwie na dobrej drodze, to i tak z całą pewnością nie powinniśmy zapominać o tym, żeby dbać o siebie i sobie, pomagać w-, s-, samemu sobie. Uprzejmość. Piękna karta. A co, jeżeli bycie miłym dla siebie naprawdę mogłoby zmienić wszystko? No. A co właśnie? Co jeżeli bycie miłym, otoczenie siebie akceptacją naprawdę może wszystko zmienić? I zmienia. <laughs> No. Wybaczcie sobie, jeżeli nie potraficie sobie czegoś wybaczyć, to to zróbcie. Najwyższa pora. <laughs> No i teraz jeszcze zobaczmy w takim razie, co nam podpowie afirmacja. Śpię spokojnie, budzę się wypoczęta, pełna energii i entuzjazmu. Życie mnie wspiera. No proszę. A jak nie, jak tak?
<laughs> I siadam i rysuję i maluję mapę marzeń. Czyż nie? I proszę bardzo. Ona się tak manifestuje, że nawet ją kotek widzi. Proszę, i tutaj mamy latającego lwa, mamy woreczek z pieniędzmi, mamy pierścionek zaręczynowy, mamy koronę władzy, mamy tutaj jednorożca, który spełnia marzenia, mamy również czterolistną koniczynę, złotą rybkę, miłość, mamy także motyla przemiany, transformacji, no i wspaniały zamek księżniczki, czyli jakiś piękny dom. Jeżeli jest to takie istotne, po prostu dom, w którym się czujemy dobrze. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu. Mm.